Jestem zagorzałą przeciwniczką tej inwestycji. Teraz wytłumaczę Państwu dlaczego. Jestem osobą, która ceni sobie ekologię i nowe rozwiązania, natomiast uważam, że one przede wszystkim powinny być tworzone dla ludzi. W Niewiadomiu, <clears throat> mimo że większość z nas pochwala biogazownię, biospalarnię, ale robione, budowane z głową, przy rzeczywiście wysypiskach, gdzie rzeczywiście pomogą zmniejszyć ilość danych odpadów, niestety nie możemy się zgodzić z biogazownią w tym miejscu, dlatego że przeczy to jakiejkolwiek logice. Hałda miała być rekultywowana, miała być oddana naturze zgodnie z agendą dwa tysiące trzydziestym. Rybnik Niewiadom, nasza dzielnica, powinna być objęta szczególną uwagą, dlatego że mamy wiele uciążliwości wokół tej dzielnicy. Możemy zacząć od niewygaszonej hałdy Szarloty, która jest rozbierana aktualnie, więc poziom zapylenia okolicy jest bardzo wysoki. Należy wspomnieć o koksowni Radlin Marcel, z której uciążliwości są odczuwalne także w dzielnicy Rybnik Niedobczyce. Nasza dzielnica od jakiegoś czasu rzeczywiście stała się dzielnicą uważaną za jedną z bardziej postępowych dzięki zabytkowej kopalni Ignacy. Teraz całe to dziedzictwo kulturowe, o które walczył pan Alojzy Szwachuła, ma być zaprzepaszczone, ponieważ w bardzo bliskiej odległości od tej kopalni ma powstać biogazownia. Dlaczego jesteśmy przeciwnikami biogazowni? Proszę Państwa, wszyscy mówią mi, że ta biogazownia nie będzie śmierdzieć, że ta biogazownia jest potrzebna, że powinnam pojechać zobaczyć sobie biogazownię przy gorzelni i że to w ogóle nie śmierdzi. Ale my nie rozmawiamy o biogazowni rolniczej, gdzie wsadem jest wybiórczy materiał. Rozmawiamy o wielkim komunalnym molochu, gdzie wsadem ma być biomasa z odpadów komunalnych. Jeżeli Państwo mają jakiekolwiek wątpliwości, że ta biogazownia będzie śmierdzieć, proszę otworzyć na obojętnym śmietniku na blokach brązowy kosz, gdzie są bioodpady. Proszę pojechać do restauracji i zobaczyć, jak wyglądają odpady, które oddaje restauracja, ponieważ prezes Muś, prezes spółki miejskiej, oznajmił, że będą to także odpady zwierzęce, właśnie odbierane na przykład z restauracji. Według mojej opinii i opinii wielu ekspertów, trzy procent odoru, który będzie się wydostawał spod namiotu, który będzie przykrywał miskę biogazowni, to jest, proszę Państwa, od dwadzieścia dwa i pół tysiąca ton biomasy, bardzo dużo. trzy procent z takiej masy fermentu to jest niewyobrażalny smród.
Chciałam też Państwa poinformować, że Spółka Zielonej Energii kilka razy już nadszarpnęła zaufanie mieszkańców. Po pierwsze, nie odbyły się konsultacje społeczne co do tej lokalizacji. Owszem, była mowa w mediach o lokalizacji w Chwałowicach, były takie konsultacje społeczne, Chwałowice zebrały podpisy, złożyły petycję u prezydenta, prezydent zmienił decyzję. Na pytanie ówczesnej przewodniczącej Rady Dzielnicy, pani Julii Lubańskiej, czy wobec tego Niewiadom ma się zacząć martwić, bo będzie biogazownia u nas, pan prezydent stanowczo zaprzeczał. Informacja wyciekła do mediów pod koniec lutego, gdzie prezydent powiedział, że biogazownia będzie w Niewiadomiu. Uważam, że jest to zamach na demokrację, ten brak konsultacji. Uważam, że prezes Muś, który przepraszał za brak konsultacji na pierwszym spotkaniu i przyznał się do tego, że tego, tych konsultacji nie było, bo mieli mało czasu, żeby złożyć wnioski. Złożyli je pod koniec grudnia, dwudziestego ósmego grudnia do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Uważam, że to był pierwszy element, który już pokazał, że z mieszkańcami nie liczy się nikt. Drugim elementem mamy kolejne spotkanie, na którym jest obecny oczywiście prezes Wojciech Muś. Jest także obecny prezydent Kuczera. I na tym spotkaniu słuchamy różnych propozycji. Jedną z propozycji było utworzenie Rady Interesariuszy z różnych osób, także osób, no, których może, które możemy określić po prostu mieszkańcami. Mieszkańcami niezwiązanymi z żadną instytucją, czyli na przykład nie z Rady Dzielnicy, nie ze stowarzyszeń. Niestety znowu okazuje się, że jest w pośpiechu robione spotkanie Rady Dzielnicy, które jest ogłaszane tylko i wyłącznie na B I P-ie, nie w gablotce, gdzie zwykle było, nie na stronie Rady Dzielnicy. I na tym spotkaniu są wybierani interesariusze tylko i wyłącznie z członków Rady Dzielnicy. Zostało tam wybranych dwóch członków, jest to pan Orzyszek i pan Baszczok. Natomiast cała reszta mieszkańców, także tych najbardziej zainteresowanych, mieszkających sto metrów od działki, na której ma powstać biogazownia, niestety te osoby zostały pominięte. Pragnę zwrócić Państwa uwagę, że korzystaliśmy z różnych elementów, które daje nam demokracja, czyli też stworzyliśmy petycję, która została wysłana do Urzędu Miasta. Niestety na naszą pety-, petycję, gdzie jest około tysiąc siedemset lub więcej podpisów, pan prezydent odpowiadał nam równe trzy miesiące i odpowiedział na tą petycję negatywnie, totalnie nie wziął pod uwagę Naszego sprzeciwu, nie wziął pod uwagę naszych obaw, obaw związanych przede wszystkim z tym, że nawet profesor Sówka rekomenduje na stronie ministerstwa odległość takich inwestycji od domu, od domów co najmniej dziewięćset metrów. U nas niestety, proszę Państwa, to jest od środka działki dwieście metrów do pierwszych zabudowań, siedemset metrów do y, dwóch szkół. Jest to biogazownia, która nie powstanie na terenie płaskim, tylko na terenie pochyłym. Nie wzięto pod uwagę, w jaki sposób będzie się rozchodził smród. Jest raport środowiskowy, nie ma w raporcie środowiskowym słowa o wpływie tej instalacji na zabytek klasy światowej, zabytek, który dostał ostatnio bardzo dużo nagród, i nie ma tam słowa o rzece Nacynie, która przez wielu urzędników jest uważana za ściek, z czym my się nie zgadamy. Nie zgadzamy, przepraszam. Ludzie, którzy mieszkają wokół, są zrozpaczeni, ponieważ z tego, co mi wiadomo, według prawa budowlanego odszkodowanie przysługuje tylko tym osobom, które bezpośrednio graniczą z działką. Tam jest bardzo dużo domów, które są już po drugiej stronie ulicy od tej planowanej inwestycji, więc to są właściwie ludzie, którzy zostaną z niczym, kiedy okaże się, że te uciążliwości rzeczywiście będą. A skąd wiemy, że będą? No proszę Państwa, konsultowaliśmy to z ludźmi, którzy mieszkają przy innych biogazowniach. Oczywiście ja wierzę w to, że małe biogazownie, gdzie mamy wsad na przykład kiszonkę kukurydzianą, wydają jakiś zapach brzydki okresowo, kiedy są te biogazownie czyszczone i tak dalej. Natomiast bardzo proszę, żeby ludzie, którzy negują naszą opinię, opinię ekspertów na temat biogazowni wśród siedlisk ludzkich, przeszli do wniosków, które złożyła spółka i przeczytali w tych wnioskach, co na tym terenie będzie planowane. Tam nie będzie tylko biogazownia, tam będzie sortownia, tam będzie fermentownia w postaci pryzm, w postaci lagun. To są, proszę Państwa, po prostu śmieci ułożone w stożek, które mają dojrzewać po to, żeby później można je było do tej biogazowni włożyć. Laguny to są takie baseny, gdzie dojrzewa ten wsad do biogazowni. We wnioskach zwróciłam także uwagę na informację taką, że będą pojemniki na odpady niebezpieczne. Czyli, proszę Państwa, na wzniesieniu, na terenie sejsmicznie aktywnym. Przypomnę Państwu, że ostatni wypadek na K W K rydułtowy miał siłę średniego trzęsienia ziemi. Pod tym terenem, gdzie ma być biogazownia, z tego co widziałam na mapach, są trzy tunele. Jeden wygaszony, jeden w trakcie użytkowania i trzeci planowany do roku chyba dwa tysiące czterdziestego trzeciego.
Uważam, że urzędnicy, którzy podejmują to de- tą decyzję, wykazują się totalnym brakiem zrozumienia dla mieszkańców, totalnym brakiem odpowiedzialności za tych mieszkańców. I nie mówimy tutaj tylko i wyłącznie o Rybniku Niewiadomiu. Mówimy tu o Rybniku Niedobczycach, mówimy o Radoszowach, mówimy o Rydułtowach, których włodarz także nie poinformował o tym, że planuje, że jakby przykłada swoją zgodę do budowy tej biogazowni, ponieważ pan burmistrz nawet przed wyborami nie przyznał się, że podpisał list intencyjny.